Może helikopter i ten? Strefka? Znaczy twierdza?
Zaznaczyłem.
<clears throat>
Za borsukiem jest tutaj. Różowym. Uciekł, dobra. Biegnie w dół.
Dobra, dawaj, no na twierdzę, póki jeszcze jedna jest.
A nie, idzie, w stronę sklepu idzie.
Mumindowy.
Kurczę synek, no.
Jestem.
Masz go gdzieś coś?
No strzela do mnie.
Jest u mnie. Powalony.
Ty drugi. No, od nas, od nas.
Ja chyba wybiegłem.
Dobra, dawać na ten. Póki jeszcze nikt nie robi, kurwa. Na twierdzę. Siadaj, Dorian.
Dobra, co, desant? Nie? Kurwa, zaraz zginę, ty.
No ich może być tutaj dużo, kurwa, także spokojnie.
Kuku tak.
Kurwa.
Ich jest tutaj w chuj.
Dobra, panowie, gdzie są drzwi jakieś, żeby otworzyć?
No co on, kurwa, nieśmiertelny jebany cfel?
A, twarde są jak
Ana.
Chyba w nich strzelać tutaj, ty.
150.
Ła, dostaję. Ty! Ty kurwo jebana!
Twardkie są jak kurwa stonka po wprysku.
Dawajcie, dawajcie.
To kewy zakładam, kurwa.
Tu są drzwi. A to nie otwierdza. Kurwa. Kurwa, jak dostałem w pipę.
No. Ty, no kurwa, ty, co jest?
Te boty tutaj to...
Mocno.
No. Dobra, panowie. Otwieram. O kurwa, zaraz zginę.
No już nie mam ammo, ja pierdolę.
Ty, bo tam jest ten kurwa paś.
On jest na zewnątrz, czy nie?
Cicho.
No?
Chyba tak.
Na zewnątrz jest. Ładować do niego.
Kurwa, z naprzeciwka coś pruje.
Chyba patrz, nie?
O!
Ja zginę.
Jeszcze od pleców mnie tu pomperą.
O kurwa.
Fuj.
Kurwa, stoi na schodach, zabije mnie.
Tofu.
No! No i...
Dobra, pad, pad, pad.
Panowie, podnieście. Bot na schodach stoi z pomperką. Borsuk.
Kurwa, strzelam się, ja pierdolę!
No. Chodzi bot, kurwa, i...
Dobra, dobra, wytrzymajcie tam, kurwa.
Jancior padnie pierwszy.
Niestety. Lutujcie, miałem kurwa bajery jakieś.
Kogo ja leczę? Peter, dobra.
No, boty dobrze jebią.
Fajnie, że go zabiłeś, byku, cieszymy się, ale... Kurwa, widzisz.
Strzelam się z botami, zobaczysz zresztą, kurwa, co się odpierdalało.
Jancior, jak coś to kasy ci zabrałem.
Dobra, dobra. Kurwa.
Kurwa, ile ich jest, teraz ja zginę. A, sobie pobiegłem po chuj, to ja nie wiem. Kurwa mać, ale zjebałem.
Jeden znajdowany.
Za świetnikiem jest jeden.
Kurwa. Gdzieś tu jest.
No gdzie ten frajer pomocnik, kurwa? No.
Ej, te boty to są w chuj mocne.
No kurwa, przejebana jest ta szara strefa tutaj. Gdzie on jeszcze?
To mogę na lód jechać,
Kurwa, granat.
Kurwa mać.
czy?
Dawaj, dawaj. Na lód tak chyba.
Kurwa. Ty, bot mi najebie na dachu? Nie, dobra, udało się.
Dobra, Dorian gdzieś tam padł. Wow, ty kurwo jebana!
No zmieniaj tą broń.
I co, gdzie te duże plecaki, to wszystko? Chuj wie teraz, kurwa.
Ja mam plecak.
Ale mi zajebał.
Dobra, ja już kawów kurwa nie mam, ty.
Ty, spierdalamy stąd, to jest bez sensu. O, proszę, pomóżcie mi.
Gdzie ten bydlak zginął, kurwa?
Kurwa mać.
No coś mnie przez ścianę napierdala. Już idę.
No już leczę. Kurwa ty, ale porażka to jest ta szara strefa.
Wy na dole u góry? Jebać tą strefę tak.
Kurwa, zginę zaraz. Tu jest.
Grób. Kurwa,
Kurwa, tu też. Ja pierdolę.
O, ale zadyma tu jest, kurwa. Ty, te boty lepiej grają od niektórych graczy.
No kurwa.
Ładuj to, kurwa!
Drugi raz padnę, kurwa, nie?
O, to ostatni raz robiliśmy szarą strefę, to się nie opłaca. Jeszcze na mój oddział polują, kurwy jakieś <laughs> jebane.
Jezus, ej, dobra, helikopter i spierdalam.
O.
A nie, helikopter nie ma tego.
Sigala podjebałem twojego, wiesz.
No właśnie szukam mojego sygnala, kurwa.
No... Zajebałem.
No ale wybaczam ci, wybaczam.
Dobra, ja nic nie wziąłem, ani dużego plecaka, ani nic, kurwa, ani złotej maski.
Dobra. No to...
Witaj w klubie.
<laughs> Tak, dokładnie. Biorę.
Dobra, panowie.
Walmy wroty stąd, bo ta strefa jest...
Skrzynkę z pancerzem albo skrzynkę z amunicją, co chcecie dostać.
Nie wiem, ja coś mam. Czekaj, co ja mam?
Czekaj, co ja mam?
Dobra.
Ja...
Kewy rzucam. Bierzcie kewy.
Kurwa mać.
I ammo rzucam.
No ja to też
Kurwa mać. Rzucam ammo.
No.
grałem.
Tu maska leży.
Ja mam.
Moje.
Spoko.
Pierdalajmy stąd, bo kurwa...
Nie no, trzeba lecieć stąd, kurwa.
Dzisiaj dzięcioła oglądałem, to też...
Tutaj coś jest chyba.
Kurwa! Boty biją.
On zabity. Jak najciaku lubiłem.
To boty czy gracze tam?
Kurwa, nie wiem.
Nie wiem. Ale okna porobili, że kurwa mam problem z wejściem. Roboty byli.
Dobra, sygnalkę sobie jeszcze muszę kupić. Wypierdalamy, kurwa. Ostatni raz.
Twierdza starczy.
No.
Nie trzeba kurwa
Nie twierdza, tylko ta szara strefa, no to jest...
stref żadnych, ty.
A tego syna.
Plecy. Kurwa, te boty biegną. Nie, panowie.
Aha, bo my tu jeszcze...
Po twierdzy, po jednej twierdzy, dwie maksymalnie i to wystarczy.
Ej, tu mamy trzech.
Kurwa. Tu ten. Torbę na kewy mam dla kogoś.
Kurwa.
Gdzie jest Janciora, bo ten...
Ja na dachu. Gdzie ty jesteś?
Muszę do sklepu.
Bierę.
Jest na dachu?
Kurwa, moździerz leci.
Cisza.
Dobra, też no im wyjebałem, kurwą.
O. Tak, tak, tak. O, ojej, ojej.
Dostałeś? Kto to dostał?
Dorian, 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 Dorian.
Oni podjazd chyba robią.
No i dobrze, kurwa.
Tak trochę.
Tak, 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 tak.
No, jest.
Podjazdują mnie tutaj.
Jeden pad. Dobra, czekajcie, patrzcie się, ja ratuję Doriana. Jest tam? Kurwa, nie mogę zaznaczyć.
Bije, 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 bije. No kurwa mać.
Nie, ja.
Powalony?
Dawaj, Dorian, ratuj wujka. Osłaniam was.
Dorian rysuje.
Jeszcze jeden.
Kurwa.
Ostrzał.
Gdzie on kurwa jest? Gdzieś tu.
Jest. Po kewach. Rozdupcony.
Kurwa, zginę zaraz.
Jeszcze, no co ta drużyna, kurwa. Kurwa mać. Podbiega jeden. Kurwa się odbiłem, ja pierdolę, co to było. Na sygnał co mam? Po dwa pistoleciki, tak, dobra. O kurwa mina, ja pierdolę!
Co to ma jeszcze gułag oprócz mnie?
Dobra, spierdalamy do strefy. A.
Dobra, nie mam gułagu.
Tam gdzie zaznaczony jest ten.
Comeback.
Zrzucik był. Ja mam.
To jest tam, gdzie zginęliśmy? Nie.
Przed wami typy w domkach, dwie ekipy z lewej i z prawej strony.
<laughs> Jesteśmy w dupie, kurwa, znowu, ja pierdolę.
Dobra.
Jest, wychylał tą główkę.
Lufę widać. Jest pierdolony.
Dobra, sklep jakiś. Tu mam gościa, gościa mam przy mnie jest. O nie, to chyba lotnik, kurwa.
Ja.
Jo. Na plecach będziecie mieć.
Kurwa.
Lotnik, kurwa.
Lotnik jakiś, no.
Jest tu sklep? Pięciora trzeba kupić.
Słabo.
Bo ma dostał.
Dachu mi robią.
Na dachu?
No.
Podchodziłem do gościa, finishera mu chciałem zrobić.
I zlagowało.
On ze snajpy gdzieś mierzy. Podchodziłem do gościa, finishera, mu kasę moją bierz. Plecak po lewej.
Nie ma.
Podszedłem do gościa, finishera mu chciałem zrobić, już kurwa na plecach mu stałem i nagle mi zaczęło ten, miotać po ekranie całym, kurwa.
A jak małem macka kinąłem.
Odwrócił się i mnie zabił.
Kurwa, nie dojdę do sklepu.
Kurwa, tylko tak. Tylko tak.
No, zdarza się. No ja wczoraj przecież spadochron mi się nie otworzył, gdzie kurwa miałem go otwarty i pierdolnąłem o kant.
Dobra, jak przeżyję, kurwa, to i was wykupię, to robicie mi loda, nie?
Typa masz przed sobą. To jak szwundel przyjdzie, to będzie zasysał.
Dobra.
<laughs>
<laughs> No kurwa, z każdej majki.
No. Jeszcze. O, ładnie.
Oh shit.
To niezła snajpa.
I guess I need help.
Jebać ich.
Go, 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 go. Let's go.
Thank you.
Butle z tlenem i pół mapy kurwa pod wodą.
Wait, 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 need plates, need plates.
<laughs>
<laughs>
Nie mam kewów, kurwa. Jeszcze żebym miał kewy jakieś, kurwa. To by były szanse, ale tak to jedę na wycieczkę, no powpierdol, nie? No nie ma co się ukrywać, panowie.
W lewo, typ, kurwa.
Kurwa.
O, to nieźle.
Była.
To nie będzie loda.
Ale stary i tak, szacun, że tyle przebiegłeś.
<laughs> To fakt, kurwa.
Kurwa, no to szacuneczek.